Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Zdaje się, że obie siostry z Betanii umiały kochać tym rodzajem miłości, który jest właściwy kobiecemu sercu, rzadko możliwym albo i wręcz niemożliwym dla serca męskiego. Obie formy tej miłości, siadła u nóg Pana i przysłuchiwała się Jego mowie, oraz druga forma, uwijała się koło rozmaitych posług, są w zasadzie dwoma stronami tego samego medalu. Złotego medalu miłości, która mówi Jezusowi w domu betańskich przyjaciół: szukaliśmy Ciebie, wyczekiwaliśmy Ciebie, jesteś przez nas chciany, upragniony. Chcemy pojąć, co mówisz i krzątamy się wokół Ciebie i Twoich. A nasze wsłuchiwanie się w Twoje słowo i nasza służba Tobie są dwoma rodzajami tej samej miłości, dwoma jej różnymi wyznaniami, pokornej i żarliwej. Panie, wiedz o tym.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.